Jest to ostatni tydzień, w którym embrion jest jeszcze zarodkiem. Twoje dziecko ma teraz kończyny, palce u rąk i nóg. Jego głowa urosła bardzo szybko i stanowi ponad połowę jego całkowitej wielkości ciała. Układ nerwowy jest teraz połączony z przodomózgowiem. Serce podzieliło się teraz na cztery komory i utworzyły się zastawki serca. Jego nerki już pracują, a twoje dziecko po raz pierwszy oddaje mocz. Zmieniła się też twarz. Usta, nos i nozdrza są wyraźnie widoczne, a jego górna warga uformowana. Najważniejsze stawy, takie jak ramiona, łokcie, nadgarstki, kolana i kostki, są teraz w trakcie formowania. Tak, że twoje dziecko będzie mogło wkrótce nimi poruszać. Pomimo tych wszystkich osiągnięć, nie można jeszcze mówić o tym, że dziecko ma świadomość. Nie otworzy też oczu przed dwudziestym siódmym tygodniem ciąży. Hormony ciążowe sprawiają, że błony śluzowe stają się miękkie i cienkie. Może to prowadzić do zwiększonego krwawienia z nosa lub dziąseł. Podobne zmiany zachodzą w błonie śluzowej pochwy. Zmienia się również twoje libido, więc możesz mieć mniejszą ochotę na seks. Jeśli nadal chcesz uprawiać seks, śmiało. Twoje dziecko jest miękko owinięte w łonie. Nic mu się nie stanie. Należy kontynuować spożywanie zdrowej, bogatej w witaminy i świeżą żywność diety. Pamiętaj, że każdy kęs i każdy łyk trafia również do twojego nienarodzonego dziecka. Nie należy przyjmować żadnych leków bez konsultacji z lekarzem lub farmaceutą. Przed przepisaniem leku należy poinformować lekarza lub farmaceutę o tym, że jesteś w ciąży.